Dzwonię do pani Urszuli.
Proszę?
Ja do pani Urszuli.
A w jakiej? No to gra, ale o co chodzi?
No kurczę, no nie wiem, czy tam mogę mówić takie informacje. Jest tam gdzieś pani Urszula?
Jest. Urszula? No, do ciebie telefon.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie samochodu Opel Insignia. Chciałem porozmawiać z panią Urszulą, bo tu jakiś mężczyzna odebrał obcy, a tutaj ogłoszenie jest na panią Urszulę.
A tak, ja jakby spadam, ale to mąż się zajmuje sprzedażą auta.
Aha, to w takim razie proszę męża do telefonu.
Dobrze, to już daję.
Dobrze.
To czemu mi dajesz? O Boże. Halo?
Halo, dobry wieczór. Bo tutaj żona powiedziała, że to...
No nie załatwił pan, nie załatwił pan z Urszulą.
Nie, no bo myślałem, że to... Bo tu jest napisane na ogłoszeniu, że pani Urszula wystawiła. Myślałem, że pani jest właścicielką.
O Boże, no to już słucham pana.
No co, powiem panu tak.
No
Już
jest ta Insignia.
przeglądam już te samochody, tak naprawdę te Insignie od 2 miesięcy. To będzie mój trzeci jakby samochód w karierze. Miałem najpierw Opla, Forda Cougara, potem Mazdę 6. No i teraz chyba moim kolejnym będzie samochodem taki Opel Insignia, tylko musi pan jakby szczerze powiedzieć, czy poleca pan, czy nie poleca, czy przyjechać obejrzeć jakieś ukryte wady.
Mhm. Z daleka pan jedzie?
No nie, no ile tam, z 30 kilometrów niecałe.
A, to szkoda na rozmowy przez telefon, trzeba przyjechać, bo samochód jest ok, wszystko gra, no ale tak, ma pan 30 km, to nawet trzeba się pokazać.
No tak, ale 30 w to, 30 w tą, 30 w tamtą, wie pan.
No, to musi pan zaryzykować. Samochód jest ok, ale to tu będę się rozwijał 10 minut, pogadamy, se rozłączymy i na tym się temat dalej skończy. Jest towar, udostępnię na diagnostyki do mechaników, trzeba przyjechać. Jest towar fajny, tyle panu powiem. I to, no, zapraszam.
Kurczę, no mało informacji jeszcze troszkę.
No co, no to technicznie tip-top sprawny, lakierowany, no to 100% był, drugie powłoki lakieru gdzieś tam ma. Rozrząd zrobił, ja mam to w rozliczeniu i za inny samochód i ja to po prostu sobie tam działałem w ten sposób, że go oglądałem przy zakupie.
Furlak. 10 złotych. I co garbaty pieniążki się skończy i zbierasz na auto, że renta robisz.
Dla mnie jest ok, tak mówię, nie ma na nim dekard niczego. Środek oprócz na słupku od kierowcy parę przypaleń od papierosa ktoś kiepował przez okno, tam akurat na tym słupeczku jest jakiś materiał, to widocznie od papierosa to jest, bo takie poprzypalane, mi się wydaje, że to chyba od papierosa.
A, czyli papierosy były palone w tym samochodzie?
W Niemczech, nie w Polsce. W Polsce jeździ to auto 2 czy 3 lata, jeździła tu kobieta, nie paliła.
No. A skąd pan wie, że w Niemczech były palone papierosy?
No bo proszę pana, jak rozliczałem ten samochód, to kobieta twierdziła, że już taki kupiła, a wtedy był sprowadzony z Niemczech. Ona kupiła sprowadzony z Niemczech, dlatego wiem.
No ale mogę w Polsce przypalić, nie? Nie wiadomo.
Ona nie paliła, proszę pana.
A, sprawdzał pan?
No. Proszę?
Sprawdzał pan w jakiś sposób?
Co?
Czy paliła ta kobieta?
O Boże, ciężka rozmowa z panem.
No bo...
Zapraszam, jak pana interesuje.
No ciężko, bo wie pan, bo dużo jest oszustów i tak dalej.
No bo nie tu było, proszę pana, rozliczałem samochód, kobieta przyjechała do mnie z mężem, ani jedno, ani drugie nie paliło przy mnie, druga nie, bo nie czuć zapachem papierosów w samochodzie, bo przez 3 lata zdążyło się wywietrzyć, po prostu nie nasiąknięty jest papierosami. No to rozmawiałem z ludźmi starszymi ode mnie, gdzie ja już najmłodszy nie jestem, no to traktowałem ich poważnie, no i raczej to tak było, no. A tam, no, tak tylko powiedziałem, że tam na słupku są jakieś takie ślady użytkowania, dlatego mówię, że to szkoda jest rozmowy przez telefon, proszę pana, jak mamy do siebie 30 kilometrów.
No dobra, dobra, no wiadomo. Jo. Dobra, dobra.
No, no, no.
Powiem pan tak, da mi pan jeszcze tylko na chwilę żonę do telefonu, czy tam tą panią Urszulę, żeby tylko mi potwierdziła, że tu nie jest żadne oszustwo, bo z kobietą jakoś się czuję, że to, wie pan, no jak jest kobieta, to zawsze jakoś tak uspokoi mnie i się dogadamy, pani potwierdzi, że pan nie jest jakiś oszust tam, że handlarz, wie pan.
Proszę pana, ja jestem handlarzem. Jeżeli żona się nie zajmuje tylko wystawianiem samochodów, ja ogarniam resztę, no to rozmowa ze mną.
No,
Nie rozumiem, wie pan, no...
no, ale,
Troszkę dziwnie podchodzimy do pewnych rzeczy, albo poważnie się traktujemy i umawiamy się na jakiś termin i ja panu tu udostępnię, tak powiedziałem na samym początku, diagnostyki mechaników, jak pan z kimś przyjedzie. Jak najbardziej chcę panu w tym temacie pomóc.
Ale no, nie będziemy tam cudować jakichś dziwnych rzeczy. No. Zapraszam, zapraszam mimo wszystko.
Dobra, powiem pan tak, ja najwyżej zapiszę sobie ogłoszenie w telefonie i w poniedziałek bym do pana podjechał, tylko od razu mówię, że tutaj zapiszę sobie pana numer jako podstępniak, nie?
No.
Że nie wiadomo, czy pan jest oszustem, czy nie, czyli że będzie tak jakby pan na środku, jeszcze nie, że pan jest niezbadany, nie?
Proszę pana, może lepiej dla nas obydwu będzie, jak się nie spotkamy.
O.
Także wyrzucić ten numer telefonu, skasować to ogłoszenie i cudować z innymi ludźmi swoje sceny, podejścia i tak dalej. Dziękuję panu za telefon i skasować mnie z pana.
Aha, czyli po prostu pan się przestraszył, że ja pana przejrzałem na to, że pan jest handlarzem.
Ja, proszę pana, jestem daleki od tego, żeby się czegokolwiek przestraszyć. To jest raz.
Przestraszył się pan i jeszcze słychać, że pan jest
Dlatego ja panu mówię, no.
jeszcze dlatego słychać, że pan jest trochę dzisiaj wypity przy piątku, dlatego może faktycznie skończmy tą rozmowę. I
Ja jestem wypity, proszę pana, jak ja nie piję alkoholu, pan jest jakiś dziwny. Słuchaj pan, naprawdę pan zanim zaczniesz dzwonić do ludzi,
słuchaj mnie. Wypiłeś.
i jakieś swoje histerie bezczelnie rozmawiać, słuchaj kolego, naucz się troszkę kultury, wiesz.
Ja jestem kulturalny, dlatego że...
Jeżeli ktoś ci coś mówi normalnie, naucz się troszkę kultury, bo ja w świecie handlu i w różnych scenach troszeczkę funkcjonuję, ale z taką rozmową nigdzie pan daleko nie zaleci, jedynie pan może dostać w łeb.
Ale... Tak? Ja powiedziałem, że chcę kupić samochód.
Uważać, skasować numer telefonu, no.
Ja powiedziałem, że chcę kupić samochód, a pan powiedział, że chce towar sprzedać.
Jak wypiłeś o 3 piwa za dużo, masz, no.
Pan traktuje samochód jako towar, od razu mi coś nie grało, przejrzałem pana. Niech pan się przyzna, że
Ale to co jak ja to mogę sprzedać? Wie pan, jak ja wszystko traktuję jako towar, a co pan myśli, że to jest, kurde, człowiek żywe, istota, zwierzę, no daj spokój, no.
ja w razie co nagrałem na policję, jak pan mówił, że w łeb dostanę.
A dzwońże se, chłopie, gdzie ty chcesz, wiesz, jak posłuchają naszej rozmowy i pomyślą o tym, kto, co, komu, jakie pytania zadaje, jakichś turbo oszustwach pan rozmawia, potwierdzenia od żony, człowieku, o czym ty do mnie rozmawiasz, o czym ty do mnie rozmawiasz?
Ale no. A pan mówi, że ja w łeb mogę dostać i tak dalej. To już jest... To już...
Ale wypiłeś o 2 piwa za dużo, na bułkę z kiełbasą w kieszeni masz, a szukasz auta, rozumiesz, no dejże mi spokój. Rozłącz się, prosiłem cię, wyrzuć ten numer, było to 5 minut temu, to po co ciągniesz to? Prosiłem cię 5 minut temu, rozłącz się, wyrzuć numer.
Bo
Na razie.
chciałem po prostu żony, żeby potwierdziła, że nie jesteś oszustem i tyle. <laughs> Ja.